Proste, prawda? Ale to tylko taki skrót myślowy, jeśli mogę tak powiedzieć. Natomiast jeżeli zainteresowałem Cię tematem i faktycznie chcesz się dowiedzieć, jak z tego zrobić to, zachęcam Cię do zapoznania się z dzisiejszym materiałem. Dodatkowo wraz ze mną zachęca Cię sponsor dzisiejszego odcinka, firma JLC3DP. Ja jestem Dziadek Senoszy i zapraszam na film. Jeśli zainteresowałem Cię tematem dzisiejszego odcinka, usiądź wygodnie przed komputerem, zrelaksuj się, a ja zapraszam Cię na ten film. Po pierwsze chciałbym przeprosić za mój głos, mogę brzmieć nieco inaczej, z tego względu, że znowu dopadła mnie jakaś infekcja, która ciągnie się od dłuższego czasu. Nim przejdziemy sobie do sedna sprawy, kilka słów o sponsorze dzisiejszego odcinka, czyli firmie JLC3DP. Firma JLC jest to firma, która oferuje szereg bardzo różnych usług, a my skupimy się właśnie na JLC3DP, która to oferuje druk 3D. Druk 3D w bardzo różnych technologiach, z bardzo różnych materiałów. Możesz wybrać zwykły filament, możesz wybrać jakąś fajną żywicę, możesz również zażyczyć sobie wydruk z metalu. Tak, nawet z metalu. Zresztą ja sam miałem okazję przyjrzeć się drukowi z metalu i powiem Wam, że to jest niesamowite. Wideo tego nie oddaje, mieć coś takiego w ręku. Jeżeli nie masz własnej drukarki, nie masz miejsca na własną drukarkę, albo nie chcesz przejmować się tymi wszystkimi technicznymi sprawami i zaprzątać sobie głowy, to właśnie firma JLC3DP jest dla Ciebie. Ceny druku zaczynają się już od 30 centów, ponieważ ceny na stronie podane są w dolarach amerykańskich, a dla wszystkich nowych użytkowników są dostępne kupony o łącznej wartości do 60 dolarów. Któż by z nas nie chciał zaoszczędzić 60 dolarów, co nie? Więc śmiało, zarejestruj się już dziś, a jeżeli zarejestrujesz się z linku dostępnego w opisie filmu, przy okazji przyczynisz się do rozwoju mojego kanału, za co ja bardzo serdecznie Ci dziękuję. To tyle o sponsorze dzisiejszego odcinka, firmie JLC3DP, a my przejdźmy teraz dalej.
Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to użyjemy do niego programu graficznego, jakim jest inkscape. Program inkscape pobierzecie ze strony inkscape.org. Jest on w pełni darmowy i jest to program, jeśli się nie mylę, do grafiki wektorowej. Ja nie jestem tutaj ekspertem, ja go używam od dłuższego czasu, ale jeżeli mówię coś nie tak, to bardzo Was przepraszam. Ogólnie chodzi o to, że program ten pozwala nam tworzyć pliki SVG. Pliki SVG, które wykorzystamy właśnie do stworzenia naszego pliku STL. I tak mamy tutaj taką grafikę, którą już sobie dobrze znacie. Ja ją otworzę w programie. Troszeczkę ją zmniejszymy. I jeśli nie chcecie uzyskać takiego efektu, no to musicie przytrzymać klawisz Ctrl i wtedy grafika zmniejszy Wam się proporcjonalnie. I załóżmy, że chcę sobie zrobić brelok z gawili, z dziadka Senoszy, taki, który widzieliście już na wstępie. Cała zabawa polega na tym, że musimy zamienić to na ścieżkę. No i jeszcze raz powiem tak, jeśli źle nazywam pewne narzędzia, to proszę mnie nie bić tam w komentarzach. Zmniejszymy sobie odrobinę krycie. Tutaj mamy taką opcję, tak żeby był ten plik nieco przezroczysty. Następnie przejdziemy sobie tutaj, poczekajcie może sekundę. Dobra, była drobna przerwa techniczna, zwiększyłem trochę wielkość tych ikon. No i przejdźmy sobie tutaj do tego narzędzia, jakim jest pióro. I tym piórem w zasadzie będziemy tylko operować. Pokrótce, stawiamy sobie takie kropeczki, co zamienia nam się później po połączeniu na ścieżkę. Niekoniecznie musimy to od razu zamykać. I tutaj mamy taki edytor, narzędzie węzłów, tak się to nazywa. Jak sobie go klikniemy, to później tu możemy te węzły edytować, ale nie to jest najważniejsze. Całe to pióro ma taką fajną opcję. Przepraszam w ogóle, jeśli słyszycie, jak mi krzesło skrzypi, ale zaczęło od niedawna strasznie skrzypieć. No nieważne. To narzędzie ma tutaj taką opcję, że jak przytrzymamy sobie Shift, to możemy sobie wyciągnąć tutaj takie dwa wąsiki. Ogólnie nie musimy ich wyciągać, możemy je zrobić od razu. Jak? Jeszcze raz, jak sobie wybierzemy narzędzie pióro Klikniemy sobie raz i jak klikniemy sobie drugi raz, to nim puścimy lewy przycisk myszy, przeciągnijmy kawałek kursor. I widzicie, wtedy automatycznie wyciągamy te wąsiki. Puśćmy kursor i mamy tutaj już następną. I znowu, jeśli klikniemy tylko raz, zrobi nam się takie ostre połączenie. Jeśli klikniemy i przytrzymamy, znów wyciągniemy te wąsy i prawym przyciskiem myszy kończymy edycję tej naszej linii. Te wąsy oczywiście dowolnie możemy sobie tutaj później edytować i no tu drugiego nie wyciągniemy, bo nie mamy drugiej, nie mamy dalszej części linii, ale tu na przykład z klawiszem Shift, jeszcze raz powtórzę, możemy sobie te wąsiki powyciągać. Dzięki czemu robimy sobie tutaj takie zaokrąglenia. Tutaj później jeszcze, gdzie mamy takie coś jak wypełnienie, kontur i styl konturu, możemy oczywiście zwiększyć grubość tej linii, choć to nie jest tak bardzo ważne, bo na samym początku zrobimy sobie taki plik pełny, czarny, niekolorowy. Kolorowymi wydrukami zajmiemy się później. Ja sobie usunę teraz to, usunę to. No i przejdźmy sobie do samego gawili. Jeśli przytrzymamy klawisz Ctrl i kółko myszy, to sobie zwiększymy i zmniejszymy ten obraz. Jeśli użyjemy kółka myszy bez klawisza Ctrl, to wtedy on nam się przesuwa góra-dół, ten obraz, a wciskając kółko myszy możemy sobie przesuwać w ten sposób. Przejdźmy do edycji gawili, więc zacznę stąd. Postawimy sobie pierwszy punkt i teraz lecimy już dalej mniej więcej, bo pamiętajcie, że mamy opcję później edycji, więc mniej więcej lecimy sobie po tej linii. I tak jak wspominałem, jeżeli klikniecie na obrazek i przeciągniecie kursor, to wyciągniecie te dwa wąsiki, ale jeżeli tylko klikniecie i zrobicie linię, no to tych wąsików nie będzie i połączenie będzie takie ostre. Z tym, że pamiętajcie, że zawsze później te wąsy możecie wyciągnąć, więc jeżeli gdzieś chcieliście taki wąs zrobić, na przykład tutaj, ale wam się tylko klikło i macie ostrą linię, bez paniki naprawicie to później. No i całego takiego gawile teraz trzeba zrobić. I o, tak jak widzicie, tu na przykład wyciągłem ten wąs i tu mi się ta linia tak bardzo nieładnie robi. To nic, będę w stanie to naprawić później. Także ja się na chwilę zamknę i postaram się całego tego gawile odrysować.
I mamy teraz naszego gawilę odrysowanego. Zwiększmy troszkę grubość tej linii, żeby było ładniej. Dajmy na to pół milimetra, żeby nam po prostu wizualnie ona ładnie wyglądała. I przejdźmy sobie teraz do narzędzia węzłu. Pierwsze, co chciałem Wam pokazać, to, że tutaj zrobiłem taką brzydką linię. No i co teraz z tym zrobić, jak gdzieś nam ta myszka tam przeskoczyła i nie mamy tutaj żadnego węzła. Nic straconego. W momencie, kiedy najeżdżamy na tą linię, ona się tak delikatnie podświetla. Jeśli klikniemy na to dwa razy, to wtedy zaznacza ona nam się do edycji i w tym momencie, jeśli ja dwa razy tutaj kliknę, to dodaje mi się dodatkowy węzeł. Tak samo węzły możemy usuwać, tak samo możemy również węzły do naszego rysunku dodawać. Więc jeżeli coś poszło nie tak, gdzieś brakło nam jakiegoś węzełka, też nie panikujcie, po prostu dodacie je później. A czasem się robi coś takiego, jak się złapie za tego wąsa gdzieś w połowie, to można sobie tak niechcący w nieskończoność ten rysunek wystrzelić w kosmos. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko poprawić szczegóły naszego rysunku, tak abyśmy byli zadowoleni z tego. I dlaczego ja zrobiłem tutaj coś takiego, a nie zrobiłem na przykład dodatkowej kreski? Przecież byłoby łatwiej, prawda? Otóż przy tego typu rzeczach generują się później pewne problemy, ale o tym porozmawiamy sobie w innym odcinku. Dzisiaj jak zwykle zaczynamy od podstaw, więc jak najprostszą metodą, po jak najmniejszej linii oporu jedziemy z tematem. Oczywiście pewnie ktoś zna sposób jakiś dużo łatwiejszy, może jakaś strona internetowa, która robi coś takiego z automatu czy coś, ale ponieważ ja jestem dziadkiem i ja to robiłem w ten sposób zawsze, więc chcę Wam też pokazać, że tak można. Dobra, ja znów się zamykam, teraz sobie poprawię delikatnie tego gawilę, Wy to zobaczycie w przyspieszonym tempie i widzimy się przy następnym etapie.
Pokrótce zrobione. Jak sami widzicie, za pomocą takich prostych operacji właśnie jak zwiększanie bądź zmniejszanie tych wąsików, możecie w łatwy sposób uzyskać odpowiedni kształt. Nasze zdjęcie możemy sobie już wyłączyć, ale wyłączyło nam się wszystko, a my chcemy ścieżkę widzieć, nie chcemy widzieć zdjęcia. I tak prezentuje się nasz gawila. No troszkę taki pokraczny, ale on zawsze taki był. Na razie mamy same kontury, a chcemy mieć pełną, pełną bryłę do wydruku, więc teraz sobie go zaznaczymy i tutaj wybierzemy sobie jednolity kolor w opcji wypełnienie. I tak teraz prezentuje się nasz gawila. Ja tu specjalnie nie dorabiałem mu oka, ponieważ chcę właśnie, żeby on był taki pełny. Druga sprawa to, że musimy przemyśleć to, jak duży będzie nasz wydruk, bo pamiętajmy, że druk 3D też ma swoje ograniczenia i jeśli nadziubamy tam coś bardzo małego, to też niekoniecznie będzie w sumie fajnie wyglądać, a być może wcale tego nie musi tutaj być. Możemy tutaj również dorysować od razu to kółeczko, które było, które jest już na gotowym wydruku, który widzieliście na początku, ale nie musimy i ja Wam pokażę, co jeżeli zapomnimy dodać takiego kółeczka, które będzie naszym zaczepkiem na brelok. Poniekąd już moglibyśmy skończyć, ponieważ mamy tutaj ten obiekt i teraz zapiszemy go sobie, zapiszemy go jako i tutaj już od razu nam wybiera inkscape svg i to jest format, który nas jak najbardziej interesuje. Zapiszemy pod nazwą Gawila. W zasadzie to jest koniec naszej pracy z małym drobnym ale. Jakie jest to ale? Zaraz się przekonacie. Zamknąłem program inkscape. Jestem teraz w Bambu Studio. Jest to slicer, którego ja używam do druku. Teraz co zrobić, żeby z takiego pliku SVG mieć tutaj wydruk 3D? Sprawa jest tak bardzo prosta, jak po prostu zaimportowanie tego pliku do programu. Czyli dajemy plik, importuj, w oknie wybieramy sobie naszego gawilę i dajemy otwórz. I to tyle. Już mamy gotowy plik do druku. Ewentualnie, jeżeli chcielibyśmy taki plik wysłać na przykład do firmy JLC3DP, no to musimy kliknąć na niego prawym bądź wejść w plik i eksportuj. Eksportować jako plik STL. To wszystko. Oczywiście tutaj możemy go sobie odpowiednio również zeskalować, tak jak jest nam to wygodnie. Jeśli na przykład chcemy, żeby był proporcjonalny i zmienimy sobie na 50 mm, czyli 5 cm. Tak, mamy teraz taką 5 cm, ale taką dosyć grubą, bo ma całe 5 mm, 5,23 mm, więc odznaczmy sobie teraz równomierne skanowanie i przeskalujmy go tutaj na przykład na 3 mm. I już taki oto projekt możemy sobie wyeksportować. I ogólnie sprawa ma się tak samo w programie Orca Slicer i Prusa Slicer. Niestety zupełnie inaczej jest w Ultimaker Cura. Tam nie znalazłem opcji zaimportowania pliku SVG, dlatego powiedziałem, że moglibyśmy sobie zakończyć w tej chwili, ale jeszcze nie zakończymy. Pokażę Wam, jak w inny sposób z tego pliku SVG zrobić plik STL. Oczywiście część z Was na pewno powie sobie w duchu, a co to za filozofia wpisać w Google SVG to STL, wejść na jakąś stronę i przekonwertować. To też jest rozwiązanie, oczywiście jedno z wielu. Można wyszukać odpowiednią stronę i można sobie taki plik przekonwertować na jakiejś darmowej stronie internetowej. Natomiast ja Wam pokazuję inne jeszcze sposoby, jak możemy to rozegrać. Ale nim do tego przejdziemy, to jeszcze pamiętajmy, że chcemy z tego zrobić brelok, tak? I jak tu teraz zrobić brelok, żeby tu gdzieś była jakaś zaczepka na łańcuszek, tak? Zaznaczamy sobie naszego gawilę i prawym klikniemy sobie dodaj część. Tutaj wybieramy sobie walec i teraz w programie Bambu, tak samo w Orce Slicer i myślę, że bardzo podobnie w Prusie, bo te programy bazują właśnie na Orce. Jak mamy zaznaczoną te nasze dwie bryły i nie możemy jej edytować, musimy sobie przejść tutaj z globalne do obiekt. I tu możemy sobie wybrać już nasz obiekt do przeskalowania. I tak przeskalujemy go na 2 mm, przepraszam, 3 mm, bo tam było 3 mm, a tu przeskalujemy go na jakieś powiedzmy 5 na 5 mm. Nie wiem, czy to będzie odpowiednie, może damy troszkę większe, 6 na 6 mm. I tak samo za każdym razem, kiedy klikniemy gdzieś obok, i później będziemy chcieli to edytować, to musimy sobie tutaj wybrać ten nasz walec, więc sobie przesuniemy ten walec tutaj. On w ogóle wisi w powietrzu. To jest tak, że te bryły dodane, one tak potrafią sobie wisieć. I następnie chcemy go jeszcze przesunąć, bo pamiętajmy, że on musi być połączony delikatnie z naszym plikiem, tak aby to się wydrukowało razem. Może być tak. No ale to jeszcze nie jest kółeczko, więc znowu musimy sobie tutaj dodać tym razem część negatywną. I znowu będzie to walec. Znowu, a tym razem na szczęście stoi na ziemi. Przeskalujmy go. On ma mieć 3 mm, a tutaj też damy mu jakieś 3 mm. No i mamy, chociaż go nie widać, to mamy tutaj tą część negatywną dodaną. Jeżeli teraz chcielibyśmy wydrukować nasz obiekt, damy potnij, to tutaj, jak widzicie, mamy dziurę. I tak to wygląda. To jest jeden ze sposobów na zrobienie sobie takiego breloczka. Oczywiście nie musimy go ciąć. Możemy teraz go zaznaczyć i dać eksportuj jako jeden plik STL. Wtedy program zapyta się nas, czy zechcemy wykonać wszelkie operacje łączeń tych brył. A my oczywiście musimy to potwierdzić. Damy sobie zapisz. Wykryto negatywne części. Czy chcesz przeprowadzić operacje bolowskie na siatce przed eksportem? No chcemy oczywiście, bo chcemy mieć zaczepkę na łańcuszek. I teraz jeśli przyjrzymy się temu, co wyeksportowaliśmy, no to mamy nasz brelok z dziurą na łańcuszek. To był tylko jeden ze sposobów, w jaki możemy zrobić nasz brelok. Jaki jest inny sposób? Innym, równie łatwym sposobem jest skorzystanie z programu tinkercad, jaki już znacie też. Ja od niego zaczynałem moją przygodę z projektowaniem i tutaj dajemy sobie importuj. Co prawda tutaj piszę importuj plik 3D, ale to wcale nie musi być plik 3D. Może to być również SVG. Wybieramy sobie nasz rysunek i potwierdzamy importuj. Program chwilkę pomyśli i proszę, tu również możemy sobie program odpowiednio przeskalować, nadać mu odpowiednie wymiary. I to właśnie w tym programie już bez problemu dodawałem otwór na łańcuch, ponieważ ja, tak jak mówiłem, bardzo często korzystam z Tinkercada jeszcze w wielu przypadkach takich, gdzie na przykład męczyłbym się w innym programie, a w Tinkercadzie wiem, że coś pójdzie mi łatwo. Zróbmy sobie to na 6 i na 6, a to na 3.
I na 3. Mając już takie elementy, co teraz zrobić, żeby one były ładnie równo w środku? Zaznaczamy sobie obydwa te elementy i tutaj wybieramy wyrównaj. Teraz pojawiają nam się takie opcje. Możemy wyrównać z jednego brzegu, z drugiego, a możemy od środka. Bardzo przydatna opcja, ja bardzo długo o niej nie wiedziałem, ale jak się okazuje, jest coś takiego. Zaznaczmy zatem obydwa, ciebie nie, obydwa te elementy, połączmy je razem, przesuńmy sobie gdzieś, na przykład tutaj. Bo ogólnie też, jeżeli nie chcecie, żeby Wam przyciągało co milimetr, to tutaj na dole możecie sobie to odpowiednio dostosować, dać mniejsze przyciąganie, większe, bądź wyłączyć całkowicie i mieć na przykład taki swobodny, płynny ruch. Więc tutaj sobie dołożymy to kółeczko, zaznaczamy te dwa elementy i znów dajemy połącz. I proszę, brelok gotowy. Jedyne co zostało, zaznaczyć nasz plik, dać eksportuj jako STL bądź OBJ, możemy również jako SVG. I znów jeśli zechcemy sobie zobaczyć, co nam wygenerował, co nam się pokazało, jeśli chodzi o program tinkercad, no to tutaj jest nasz drugi Gawila. Różni się on tym, że ma on świetną nazwę. Program tinkercad nadaje takie śmieszne nazwy od czapy. Tak wygląda to pokrótce, czyli stworzenie takiego najprostszego wzoru, najprostszego pliku do druku 3D. Można zrobić również pliki kolorowe, ale tym zajmiemy się w innym odcinku. Dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca tego odcinka. Firmie JLC3DP serdecznie dziękuję za pomoc w realizacji tego odcinka, a z Wami widzimy się w kolejnym odcinku. To mówiłem ja, Dziadek Senoszy.